Pani Lidio, to bardzo ważny ten pani telefon, bo pokazuje rzeczywiście, że zdarza się tak, że się w sądzie człowiek musi posłużyć jakąś fikcją, żeby uzyskać rozwód. Dziękujemy bardzo za telefon. Jak często, panie mecenasie?
Ja miałem, znaczy znam dwa takie sztandarowe dla mnie przypadki. Jeden to znany adwokat, oboje z pierwszych stron gazet ludzie, którzy zgodnie chcieli się rozwieść. Złożyli pozew o rozwód bez orzekania o winie, bez dzieci, bez majątku, znaczy bez wspólnego majątku, ponieważ wcześniej załatwili to jeszcze przed ślubem, stosowną umową.
Bez problemu.
No i właściwie wszystko bardzo pięknie idzie, ale w pewnym momencie jedna z ławniczek wyjmuje kolorowe pisemko i mówi, ale przepraszam państwa. Państwo mówicie, że tutaj tak wszystko źle, ale tu jest napisane, że tak, macie, właśnie skończyliście nowy dom, jesteście szczęśliwi, macie ulubione dwa pieski, zawieszamy sprawę, do widzenia.
Nie dostali rozwodu?
Nie, dostali oczywiście później, ale dostali od sądu pół roku na to, żeby jednak przemyśleć sprawę, więc bardzo często tak bywa, zwłaszcza, że im ludzie zgodniej przedstawiają to swoje małżeństwo, a jest dziecko, to sąd wręcz ma obowiązek, żeby jak gdyby no, mniej patrzeć na to ich, co jest dla nich wygodniejsze. Natomiast jeżeli to jest takie zgodne małżeństwo, które po prostu no, ma inny pomysł na życie, ale jednak chce, jednak widać, że są zgodni i że nie ma tam awantury i że to dziecko może tylko czerpać dobre rzeczy z tego małżeństwa. Bardzo często w takich wypadkach, no niestety to jest okropne, co powiem, no jedynym wyjściem dla takich dwojga ludzi jest tworzenie fikcji, że się nie lubimy.